Ej, ej, pierwszy gong, sekundy lecą, zaczynamy walkę. Wrzos wchodzi na ring, doping w tłumie, gardła starte, rękawice zawiązane, spojrzenie twarzą w twarz. Czy jesteś gotowy na knockout? Oddawaj pas, lewy, prawy, unik, kontratak i cios. Boks Poznań, w tych żyłach płynie prawdziwa moc. Potężny sierp, powali każdego na deski. To Damian Wrzesinski, skończ myśleć, że są lepsi. Nigdy się nie poddaję, nigdy nie rezygnuję. To konsekwencje, honor przy nich nigdy nie buduję. Bez litości, bez zahamowań, zawsze fair play. To goni każdego przy linach, jesteś jak lej. Szybkie, proste, szybka wymiana. Kolejna akcja, rzuć ręcznik na ring, inaczej pęknięta czaszka, padniesz przed czasem. Nie dotrwasz do końca, to Wrzos pędzi do przodu. Korona złota, to jest walka. Tutaj liczy się refleks, respekt. Szybko bije pięściarza serce. Zawsze do przodu, nie do zatrzymania. Skończona walka, knockout, bez odliczania. To jest walka, tutaj liczy się refleks, respekt. Szybko bije pięściarza serce. Zawsze do przodu, nie do zatrzymania. Skończona walka, knockout, bez odliczania. Jak gladiatorzy, twardy nieustanny trening, progres nieunikniony, zwycięstwo mamy w kieszeni. Od pierwszego do ostatniego sierpa, pełne skupienie. Adrenalina w żyłach, maksymalne natężenie. Z wyrwą do celu, przeciwnik liczy straty, jeden po drugim. Każdy tutaj ma baty, na ringu jak maszyna w pięściach. Drzemie ta siła, trener przyłożył serca walce. Jesteś jak żmija, garda jak zawsze szczelna, głowa schowana, ta szybko w tych mieściach motywacja twoja dama, doświadczenie, po, po, idą tu w parze, każde walki zapisane w sercu jak tatuaże. Tylko zwycięstwo tutaj dzisiaj wchodzi w grę. Wrzos, wrzos, przeciwnik znowu leży na dnie. Tylko zwycięstwo tutaj dzisiaj wchodzi w grę. Wrzos, wrzos, przeciwnik znowu leży na dnie. To jest walka, tutaj liczy się refleks, respekt. Szybko bije pięściarza serce. Zawsze do przodu, nie do zatrzymania. Skończona walka, knockout, bez odliczania. To jest walka, tutaj liczy się refleks, respekt. Szybko bije pięściarza serce. Zawsze do przodu, nie do zatrzymania. Skończona walka, knockout, bez odliczania.